Cześć wszystkim, tu Kuba. Dzisiaj mam dla Was jedno z fajniejszych rozdań rozgrywkowych, majstersztyk w wykonaniu Konrada Araszkiewicza. Naprawdę najładniejsze rozdanie, jakie widziałem podczas Mistrzostw Europy na Maderze. Zobaczcie sami. Kontrakt 6 karo nawet widne tutaj wygląda dosyć trudno do zrealizowania. Może zobaczmy, co się wydarzyło przy stole, a ja później postaram się opowiedzieć, dlaczego moim zdaniem Konrad tak zagrał, co doprowadziło do tej rozgrywki, jakie były przesłanki. Zobaczmy. Wist w atu. Konrad zabił damą. Odblokował się na razie dziesiątką z ręki. Zagrał króla położony as przebite. As pik. Pika przebił. Damę trefl wyrzucił kiera. Trefla przebił. Pika przebił. Spadł król. Karo zagrał ze stołu do króla. Ściągnął jeszcze raz karo. Wyeliminował wszystkie kolory poza kierami w ręce S. Ściągnął damę pik. No i teraz zagrał w damę kier i S był wpuszczony. No i jak Konrad wpadł na ten trop? O tym już za chwilę. Zacznijmy może od licytacji. Otwarcie 2 pik kontra 3 pik. Otwarcie 2 pik dwukolorowe, piki i młodszy, 3 pik podniesienie bloku. No i to wydaje mi się jest główna przesłanka, która tutaj naprowadziła Konrada na właściwy trop. No zobaczmy, jaki sens miałoby to podniesienie bloku bez figury pik. Wydaje mi się, że gdyby S miał same blotki w pikach, tak z piątego króla kier, no to byłoby to zupełnie bez sensu. Można się narazić na jakąś kontrę, tak? No a tutaj chcemy pokazać partnerowi, gdyby on się znalazł na wiście, że chcemy tego wistu w pika, tak? No to jest jedyny powód, tak? Jeżeli na przykład padłoby 2 pik kontra pas 3 bez atu, tak? To żeby partner zawistował w pika, a nie w swój kolor młodszy. Dlatego właśnie podnosimy piki, żeby pokazać partnerowi, tak, tutaj mam honor, tak, wistuj mi w pika, jeżeli masz jakąś decyzję, tak, na pierwszym wiście. No i to była moim zdaniem główna przesłanka, która właśnie doprowadziła do właściwego zagrania, czyli zrezygnowania z impasu pik, tylko właśnie zagranie na trzeciego króla pik tyłem. No a jeżeli dojdziemy już do tego wniosku, no to dalej to już jest tylko technika, tak? Czyli jeszcze raz, pik zabity, znaczy karo zabite damą w stole. Najpierw król trefl właśnie po to, żeby przygotować wyrzutkę i wyrobienie jednej lewy kierowej. No ta lewa treflowa jest nam potrzebna. Czyli król trefl zabity asem. Tutaj SN mógł teoretycznie zagrać na ten renons, tak założyć, że gdyby Araszkiewicz miał singla trefl, to może by próbował jednak grać trefla z ręki, no ale na przykład trefla do dziesiątki, tak? Ale to i tak już nic nie pomagało, tak? Czy położyłby małe, czy teraz włożył asa. As, pik, przebijamy pika. No i teraz odciągamy sobie damę trefl i właśnie wyrzucamy kiera. Ta lewa pikowa, my ją będziemy chcieli wyrobić, tak? Więc kier jest przegrywający, więc tego kiera usuwamy. Przebijamy pika, spada król. To jest to, na co właśnie czekaliśmy. No i dalej to już jest czysta matematyka, tak? Ściągamy atu, ściągamy damę pik. No i teraz jest opcja, tak, co ma N w kierach, tak? Jeżeli ten single kier jest każdą inną kartą poza królem, tak? No to jeżeli właśnie zagramy damę kier z ręki, to po prostu kontrakt zrealizujemy, tak? Nieważne, czy N ma singlowego waleta, singlową dziewiątkę, byleby nie króla, tak? To kontrakt już jest zrealizowany. No a wydaje się, że to jest po prostu największa szansa, tak? Zagranie właśnie damy kier z ręki. Znaczy, no, to nie wydaje się, to na pewno jest największa szansa, tak? Mały kier jest gorszy, tak? Mały kier przegrywa zarówno przy singlowym walecie, jak i przy singlowym królu. Dama kier pod tym względem jest dużo lepsza, tak? Mamy skład rozczytany, jest to układ 5-5. N dołożył dwa razy do kara, tak więc musi być tam single kier, więc dzięki temu właśnie kontrakt zrealizowany. Brawo Konrad, naprawdę fajna, ładna rozgrywka. A jeżeli podobało Wam się to wideo, to zachęcam oczywiście do subskrybowania kanału, kliknięcia w dzwoneczek, zostawienia łapki w górę, może jakiś komentarz, jeżeli macie tutaj coś do powiedzenia do tego rozdania. A ja przypominam, że wrzucam filmy w każdą sobotę i środę o 11:00. Trzymajcie się, pa!